Cześć, kochani. Jak tam humor? Dopisuje? Jest dobrze? Dobrze się wyspaliście? Jesteście gotowi? Nie, aha. Dobrze, to wszyscy jesteśmy na tej samej fali. Możemy sobie razem pospać, na przykład. Fajnie, że jesteście. Dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że spędzimy fajny dzień razem.
Blask i mrok, pogubiono w snach. Blask i mrok, co więcej miałam dać. To moja tajna misja. To jest mój cel. Ja muszę cię odzyskać. Czy wystarczy chcieć?
Trzeci zlot. No, pierwszy był taki poznawaniem się z, w ogóle z tematem. Myślę, że Łosiu też po raz pierwszy to organizował. Myślę, że miało to coś dla siebie tym, że było to, um, nie było to open air, było to wszystko zamknięte. Było to bardzo spontaniczne też pod względem tego, że nie mieliśmy żadnej próby z zespołem, po prostu pojechaliśmy tak, jak czuliśmy w ten moment i to był tak naprawdę jam session. Teraz już jest bardziej profesjonalnie, jest scena.
Tańczą nagle w krąg, a ja płaczę. Mogę uciec stąd, majacze dają znak, nie żyj tak. Bez wspomnień w złości sam leć pod wiatr, łykaj świat, do szpiku kości tańcz.
Uwielbiamy ją za to, co robi, jaka jest i po prostu pierwszy taki na zlot, to przyjechaliśmy zobaczyć, jak to jest taki spędzić dzień z idolem.
Na pewno bym chciała kiedyś jej podziękować za wszystko.
Czyli za co?
Za to, co wniosła do mojego życia, za znajomych.
Mam nadzieję, że coś jej powiem i myślę, że ona się ucieszy z tego.
I co to może być na przykład?
No, no myślę, że powiem, za co ją cenię i że jej dziękuję za wszystko.
Żeby ją zobaczyć, może, możemy z nią spędzić cały dzień, nie tak jak na koncercie, tylko możemy z nią porozmawiać.
Będzie znak, czyli zaśpiewacie znak, zmierzycie właśnie się z tym utworem. Lecimy? Każdy zwrotka, refren, zwrotka, refren.
Podczas ostatniego zlotu rok temu byłem całkowicie anonimowy, nikt kompletnie mnie nie znał, jedynie co znajomi, nieliczni znajomi. Poznałem dzięki właśnie Ewie ich. A teraz po X Factorze cały świat się obrócił.
Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when it's feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh, and you let her go. Dziękuję. Przed nami niestety już ostatnia piosenka.
Na zlot y, zaprosiła nas Ewa, y, jak już było tak mniej więcej po X Factorze, już y, to był chyba trzeci, czwarty live. Ewa po powiedziała nam, że ma zlot y, w Złotoryi y, pierwszego sierpnia i nas tam zaprasza, żebyśmy się pokazały.
I dare you to let me be. Oh, you are the only. I promise I'm ready to hold in your arms. So come on, wake and give me a chance to prove out what you can. Walk the mile until the end starts, writing on your mind.
Zaprosiłam dlatego, że X Factor był dla mnie właściwie wielką częścią ym, ym, tego roku. Spędziłam na tym ponad pół roku pracy i myślę, że fanom zawsze opowiadam o tym, co przeżyłam w tym roku, jakie były letnie koncerty, co za płyta i takie rzeczy. Więc staram się im też prezentować to, co przeżyłam w X Factorze. No najlepiej prezentuje to właśnie mój skład dziewczyn, ewentualnie Kacper, który jest, jak, jak powiedziałeś, fenomenem w pewnym, w pewnym sensie. E, więc cieszę się i chciałam ich zaprosić. Jak byliśmy przy obiedzie podczas X Factora, to powiedziałam: dziewczyny, chodźcie przedstawić się moim fanom. Jesteście fajne, chciałabym moich fanów zaznajomić z wami, żeby trzymali za was kciuki dalej, bo jesteście bardzo dobre.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was to break me. You, you wrecked me.
Farnoholicy są, mają jakąś taką w sobie super energię i naprawdę nie, nie ma tutaj żadnej wrogości, przynajmniej nie zauważyłam. Wszyscy są po prostu jednością. Nie wiem, nie wiem jak to się dzieje, że, że wszyscy przyjechali tutaj w jednym celu i po prostu czuję się, jakbym była z rodziną.
Tylko z tobą chciałam tak po prostu. O tak!
Dla mnie największym zaskoczeniem, oprócz różnych prezentów i tak dalej, jest zawsze to, że oni przyjadą. I to jest dla mnie bardzo ważne, to, że oni są, że mogę na nich liczyć, że mam dla kogo robić piosenki, że są dla mnie motywacją. To, to jest dla mnie bardzo ważny dzień, który pokazuje, że Ewa, rób tą muzę dalej, nie poddawaj się. Czasami muza nie jest przy tobie, ale są ludzie, którzy czekają na to wszystko i warto to, warto to robić.
Trzeci Międzynarodowy Zlot Fanów Ewy Farnej niestety dobiega końca. Naprawdę dziękuję wszystkim za to, że przybyli tutaj do Złotoryi z różnych części Polski, Słowacji, z Czech, z Litwy i nie tylko, naprawdę. Super, że przyjechaliście. Jest to jedyna niepowtarzalna impreza Ewy Farnej, jedyna artystka, która ma taką imprezę w całej Polsce i to jest coś niesamowitego. Cały dzień, dziesięć godzin atrakcji, rozgrywki sportowe, karaoke, konkurs wokalny dla fanów. Mogę wymieniać i wymieniać. Naprawdę, dzięki fanom to się udało. Kilka miesięcy intensywnych przygotowań, aby to było coś niepowtarzalnego i po prostu jestem wdzięczny, że ta impreza dzisiaj się udała, że przybyliście i naprawdę po prostu to jest dla mnie bardzo emocjonujące. Wzruszyłem się, bo to naprawdę takiego czegoś nie ma na, na normalnych koncertach. Tak samo Ewa jest bardzo wzruszona i mam nadzieję, że takich koncertów, takich zlotów będzie jeszcze więcej co roku i będziemy się spotykać. My, fani Ewy Farnej, farnoholicy, którzy są naprawdę niesamowici, fantastyczni i jedyni w swoim rodzaju, niepowtarzalni. Dzięki wielkie, ukłon z mojej strony, z Ewy także, która teraz koncertuje. Dzięki wielkie, naprawdę, naprawdę to wiele, bardzo wiele dla nas znaczy. Dziękuję bardzo. Sto lat, sto lat, niech